Mowa u dziecka rozwija się symetrycznie, to znaczy rozwija się od początku, od narodzenia do okresu trzech, czterech lat, kiedy już rozwój mowy jest zakończony. To, co powinno rodziców zaniepokoić, to przede wszystkim brak kontaktu wzrokowego ze strony dziecka, brak chęci do komunikacji. To są również sytuacje, w których nasze dzieci nie gaworzą. Gaworzenie jest bardzo ważnym etapem w rozwoju każdego dziecka. Opóźniony rozwój mowy pojawia się w bardzo różnych aspektach. Bywa tak, że dziecko rozumie wszystko, co mówią do niego dorośli, natomiast nie potrafi wyrazić tego, co chce, nie komunikuje swoich potrzeb, czyli nie kontaktuje się z dorosłymi. Bywa też tak, że dziecko nie rozumie tego, co się, komunikatów, które się do niego kieruje, no i siłą rzeczy nie potrafi tych komunikatów nadawać. Bezwzględnie występowanie któregokolwiek z tych czynników powinno rodziców zaniepokoić i rodzice powinni udać się do gabinetu w celu przeprowadzenia diagnostyki. Dzieci uczą się mówić, obserwując i będąc w interakcji. Krótko mówiąc, patrząc na twarz dorosłego, bawiąc się z nim, naśladując też ruchy artykulacyjne. Z punktu widzenia rozwoju mowy jest to niezwykle ważna umiejętność. Natomiast jeżeli dzieci sadzamy przed telewizorami, przed tabletami, przed komputerami, zwłaszcza małe dzieci, to oczywiście w domu jest trochę ciszej, natomiast dla rozwoju mowy naszego dziecka jest to bardzo niekorzystne działanie. Butelka i smoczek to dwa pytania, które najczęściej pojawiają się ze strony rodziców. Drodzy Państwo, nie przedłużajmy czasu, w którym nasze dzieci korzystają z butelki i smoczka. Oczywiście czasem jest to element konieczny, ponieważ dziecko może mieć wzmożony odruch ssania, może mieć potrzebę zaspokojenia poczucia bezpieczeństwa, natomiast starajmy się nie przedłużać tego zbytnio i maksymalnie do drugiego roku życia i smoczek, i butelkę z życia dziecka wyłączyć.